Kawasaki Z650 jest to jeden z najważniejszych, jeżeli nie najważniejszy model tego producenta w gamie. Dlaczego? Ponieważ aktualnie średniej wielkości nakedy, a może nawet takie troszeczkę mniejsze, są najlepiej sprzedającymi się motocyklami na rynku. Głównie dlatego, że są lekkie, poręczne, łatwe i stosunkowo tanie do kupienia. Ta maszyna ma swoją historię. Gdybyśmy się zapytali marketingowców z Kawasaki, pewnie by powiedzieli, że swoje początki miała w latach 70. Natomiast dla nas tak naprawdę najważniejszy jest fakt, że pochodzi on bezpośrednio z modelu ER6, który zadebiutował w 2005 roku. I akurat składa się na tyle dobrze, że miałem okazję pojeździć właśnie modelem ER6, natomiast w wersji poliftowej. Ten motocykl Z650 zadebiutował w 2016 roku, a my dzisiaj w 2020 roku mamy okazję pojeździć jego poliftową wersją. To, co przede wszystkim się zmieniło i co jest ważne w stosunku do ER6, to tak naprawdę bardzo dużo. Mamy zupełnie inną ramę, udoskonalony silnik oraz zupełnie inny wygląd. I to jest akurat bardzo dobre, ponieważ pamiętam, że ER6 przede wszystkim w swojej pierwszej odmianie był bardzo kontrowersyjny z wyglądu i być może właśnie o to chodziło. Aktualnie te motocykle w stylistyce Sugomi mają być jak najbardziej nowoczesne i jednocześnie jadowite ze swojego wyglądu. Zresztą cała rodzina Z z tego słynie. Z650 w porównaniu do poprzedniego modelu jest lżejszy i to jest sporo lżejszy, ponieważ tutaj mamy aż 19 kg wagi mniej. Motocykl waży 188 kg i to sprawia, że silnik, który tutaj mamy, czyli dwucylindrowa jednostka rzędowa o mocy 68 koni i nieco ponad 60 Nm, może nie wyrywa z butów, nie zostawia nas bez kapci za sobą, natomiast sprawia, że przy tej wadze, przy tej wielkości motocykla bardzo fajnie się nim kieruje. I to jest chyba najważniejsze, w jaki sposób można ocenić ten motocykl. On jest ładny, nowoczesny, łatwy i prosty do kierowania, dlatego idealnie będzie nadawał się dla początkujących bikerów, którzy chcą zacząć swoją przygodę motocyklową na pierwszym dużym, poważnym motocyklu. Będzie on także ciekawy dla kobiet, ponieważ siedzenie standardowo jest stosunkowo nisko. Na tyle nisko, że naprawdę kobiety nie mają żadnych problemów, aby takim motocyklem jeździć. Co ciekawe, można kupić także wyższą akcesoryjną kanapę. Natomiast z mojego punktu widzenia akurat w tej kanapie jest idealnie, a jeżeli jesteśmy faktycznie wysoką osobą, to jednak już bym się nie kierował na Z650, tylko na przykład na Z900, który jest zdecydowanie większym motocyklem.
To, co zmieniło się w porównaniu do poprzedniego Z650, to jest kilka elementów. Przede wszystkim właśnie kanapy. Kanapy się zmieniły, zmieniły się lampy. Z przodu mamy w pełni LEDową lampę, która upodabnia ten motocykl do największych ze swojej rodziny, czyli Z900, a także ZH2. Świetnie wyglądająca w pełni LEDowa lampa, nowoczesna stylistyka, tutaj to pasuje. Zmienił się także kokpit. Wcześniej mieliśmy zegar i tutaj kilka osób narzekało na tamten zegar, że owszem był ładny, wizualnie ciekawy, natomiast mało czytelny. W tym momencie nie będzie żadnych problemów z czytelnością tego zegara. Tutaj mamy wyświetlacz TFT, który genialnie wygląda i jest widoczny w każdym momencie. On też ma jakby automatyczne przystosowanie jasności ekranu, więc zarówno w nocy, jak i w dzień będzie w pełni czytelny i na pewno nie będzie nas oślepiał. I tutaj warto poświęcić jeszcze chwilę, ponieważ jeżeli chodzi o wyświetlacz, to możemy go, poza tym, że pokazuje nam wszystkie najważniejsze rzeczy, to możemy go sparować ze swoim smartfonem. I to sprawia, że na smartfonie po pobraniu aplikacji będziemy widzieli spalanie, będziemy widzieli całą naszą trasę, gdzie byliśmy, nawet z jaką prędkością jechaliśmy, a także kiedy ma nastąpić najbliższy serwis. Spece z Kawasaki mówią także o tym, że będziemy mogli wrzucać informacje z naszego telefonu, jeżeli chodzi o mapę, o nawigację, na ten wyświetlacz. My jeszcze w tej chwili tego nie widzieliśmy, natomiast ta technologia będzie cały czas rozwijana. Całość motocykla, jak można podsumować? Pewnie kilka osób będzie się pytało, no dobra Daniel, ale jakie to ma wady? I wady tak naprawdę ciężko tutaj wyciągnąć, z tego powodu, że po pierwsze jeździmy zupełnie nowym motocyklem, po drugie on jest bardzo fajnie skrojony, ponieważ jest lekki, ma żwawy silnik, który został poprawiony w stosunku do poprzednich kilku generacji, ponieważ teraz wprawdzie jest delikatnie słabszy. Można powiedzieć, że wręcz jest on troszeczkę najsłabszy w swojej grupie, ale 68 koni i tak sprawia, że do setki przyspieszamy w 3,9 sekundy. Dużo mniejsza ilość wibracji przedostaje się na bikera w porównaniu do starego ER6 i tak zapewnia nam sporą ilość zabawy. On nie jest tak zabawowy jak na przykład MT-07 czy KTM Duke 690, ale w swojej klasie naprawdę dobrze się tym jeździ, przede wszystkim biorąc pod uwagę, że jest to motocykl dla początkujących. Tutaj kompletnie tego nie brakuje. Mi się udało dzisiaj rozpędzić do około 180 km na godzinę. Zobaczymy jeszcze, jak będziemy wracali, jak to będzie wyglądało. Natomiast zdecydowanie nie jest to motocykl do bycia najszybszym na drodze, ale do codziennej jazdy, do codziennej eksploatacji, przede wszystkim po mieście i okolicach, jak najbardziej dobrze się będzie spisywał. Niektórzy będą mogli ponarzekać także na zawieszenie, że jest trochę za miękkie. Być może właśnie tak jest, ale czego spodziewać się po miejskim nakedzie, który ma wybierać studzienki, kolejny, nierówności, a takich na polskich drogach jest bardzo dużo. Kawasaki Z650 ma w Polsce kosztować 31 900 zł i w zasadzie już jest dostępny do kupna. I w tej cenie mamy dwóch głównych konkurentów, czyli Suzuki sv650 oraz Yamaha mt 07. I tak naprawdę w obecnej chwili wszystkie podobnie kosztują około 30 tysięcy złotych, to Kawasaki wśród nich będzie najnowocześniejsza. Przede wszystkim przez wygląd, przez LEDowe, w pełni LEDowe światło, a także przez ten wyświetlacz, bo w tej chwili, w tej cenie klasowej, w tej cenie chyba żaden inny motocykl nie oferuje właśnie takiego wyświetlacza i myślę, że to spodoba się aktualnie bikerom. To jest taki jakby nowoczesny gadżet, który wręcz jest wymagany w motocyklach. Dajcie nam znać w komentarzach, co sądzicie o tym motocyklu, jak podoba Wam się ta stylistyka. Osobiście powiem tylko, że ten motocykl będzie dostępny w trzech kolorach, w takiej wersji, w zielonej oraz w białej. Mi osobiście najbardziej podoba się biała wersja.